Siemanko ekipa. Siema. Mamy 22 marca, niecałe 5 tygodni do zawodów. Mamy godzinę 6:21. Śmigamy pierwsze na dworzec do Katowic z Bielska. Później mamy przesiadkę do Poznania. Czyli jak mamy przesiadkę do Poznania, to wiecie, gdzie śmigam na konsultację do Radka. Chcę, żeby zobaczył, jak wygląda to na chwilę obecną. Niech oceni formę, niech się wypowie. Ja myślę, że jest dobrze. Waga dzisiaj na czczo po cardio pokazała 95 600. W tamtym tygodniu było tyle samo, z tym, że forma była oczywiście ciut gorsza. Poprawia się co z tygodnia na tydzień, co mnie bardzo cieszy i jak waga się utrzymuje, to też mnie zajebiście cieszy. Na tym to chyba wszystko polega. No i co? Wstaliśmy o 4:00, zrobiłem swoje 45 minut cardio, zjadłem posiłek, ubrałem się, Natalka rzuciła mnie na dworzec. No i czemu pociągiem? Słuchajcie, jak ja mam spędzić cały dzień w aucie, a pociągu, no to wolę pociąg, bo się przede wszystkim zdrzemnę. Nie muszę podczas jazdy zatrzymywać się na posiłki, tylko normalnie sobie mogę w pociągu zjeść, a powiem Wam, że komfort teraz już jest naprawdę zajebisty. Więc myślę, że to był dobry wybór. Po prostu przede wszystkim też będę mógł się zdrzemnąć. To jest też było takim największym plusem. No i jestem troszeczkę niby zmęczony. Ja też się takie dłuższe trasy troszeczkę już mi się zdarzało niekiedy przysypiać i tak dalej. Tak, czuję się bezpiecznie i sobie śmigam na spokojnie. Jest troszeczkę dla mnie stres, tak jakby ja nawet nie wiedziałem, czy patrzy się na tor, z którego wyjeżdża pociąg, nie, no ale dobra, ogarniam tego, dawno nie jechałem, no to ten. Śmigamy do Katowic, mamy przesiadkę do Poznania, no i jedziemy, zobaczymy, co Radek powie. Niech się wypowie, jak wygląda waga na chwilę, jak wygląda forma na chwilę obecną. Myślę, że będzie zadowolony. Jestem ciekaw, uwielbiam tam jeździć, zawsze mnie to ekscytuje i zobaczymy. Dzisiaj mam nietreningowy, specjalnie wczoraj robiłem czwarty tak jakby dzień pod rząd treningu, po to, żeby dzisiaj na spokojnie tylko skupić się na konsultacjach, nie na treningu i tak dalej, po tylu kilometrach, bo uważam, że to już jest bez sensu. Także co? Jedziemy. Jestem ciekaw, co powie Radek. Zaraz przesiadka w Katowicach.
Jedziemy powoli. Tutaj mamy posiłek. Jabłko, kurczak, ryż, dwa jajka. Wcinamy w spokoju, fajnie, komfortowo. Jesteśmy. Idziemy. Dotarliśmy do Radka. Jestem po konsultacjach, po rozpisaniu planów i teraz niech się Radek wypowie, jak to wyglądało chwilę obecną.
No, na chwilę obecną wszystko jest jak najbardziej ok. Forma jest bardzo dobra. Jak na 5 tygodni przed zawodami to bym powiedział nawet, że za dobra. No wiadomo, jest jeszcze te 5 kg do zrzucenia, więc trochę będzie walka, bo już nie ma z czego zrzucać. Ale generalnie jestem bardzo zadowolony. Myślę, że forma będzie rewelacyjna.
No bo dobrze wiemy, że ja jakimś tam mega pękatym gościem, ja nie mam takich ładnych tych przyczepów pękatych i tak dalej. Ja jedyne czym chyba w tym momencie ja będę mógł walczyć na scenie, bo mówimy do 90 oczywiście, to jest chyba jedynie docięcie, no nie, w tym momencie.
No dokładnie, no wiadomo, że jakby tej sylwetki nie masz takiej ładnej, więc musisz stawiać na to, żeby być po prostu najbardziej docięty, najbardziej suchy na scenie. Wiadomo, że żeby naprawić pewne mankamenty sylwetki, by trzeba było zwiększyć, że tak powiem, masę mięśniową i pójść już w kategorii wyższej. No ale przez 5 tygodni nie dam rady tego zrobić, więc w moim odczuciu lepiej jest te parę kilogramów nawet ważyć mniej i postawić na tą taką jakość, na formę, niż po prostu starać się zachować, że tak powiem, tam nie wiem, 2-3 kg więcej.
No, także widzicie, jak się mają sprawy na chwilę obecną. W ogóle zajebista motywacja, jak przychodzę do Radka. Radek zawsze, kurwa, przywita się. Pamiętam nawet, bo dawno żeśmy się z Radkiem nie widzieli. To było no z półtora roku. Musiałem sobie niektóre rzeczy poukładać.
No dawno, dawno, no.
I Radek ma taką zajebistą pamięć, że w ogóle pamięta wszystko, co było, co i jak. Zawsze zresztą odpisuje. Niekiedy później, bo każdy ma swoje obowiązki, ale nawet Wchodzisz na siłownię, widzisz Huberta, Michała Tłocka, chyba same gwiazdy. Jest mega motywujące, także kończymy, bo śmigam na ten. Ja dziękuję Radkowi, liczymy się i uciekamy. Także
Również bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
powiem wam, że nie wiedziałem, że nawet takie zapierdalanie na tramwaj jest takie stresujące. Mam godzinę w sumie do tego, ale dawno nie jeździłem tramwajem, jeszcze nie w Poznaniu. I powiem wam, daję czadu. Kurwa, jest to stresujące, no ale dobra, mam nadzieję, że zdążę. Mam godzinę. Dobra, kawa z Żabki. Wyjeżdżamy po schodach. Muszę się dostać normalnie na ten dworzec, nie wiem, pierwszy raz. Czuję się, jakbym nigdy nie jeździł normalnie koleją publiczną, ale jakoś daję radę, ogarniam, zaraz meldujemy. No, zdążyliśmy, Kraków Główny. Mamy 16:27, czyli z jakimś półgodzinnym zapasem. Nie lubię tak pędzić, gonić, no ale sytuacja tego wymaga. Czekam tylko, kiedy będę sobie mógł na spokojnie siąść w pociągu, napić się spokojnie kawy, zjeść sobie posiłek i odpocząć. Powiem szczerze, 4 godziny do Krakowa, później do Krakowa, do Katowic, przepraszam. Później z Katowic chwila czekania do Bielska, Natalia mnie odbierze z dworca i odsapnąć. Powiem wam, że takie kurcze, no jest to męczące, ale mega, mega kurcze motywujące. W końcu spełniam swoje w sumie marzenie, no to nawet nie jest poświęcenie, tylko coś tak zajebistego, że to nakręca mega. Dobra, już zaraz w pociągu. Dobra, jesteśmy już w pociągu. Poczekam, aż odjedzie i spokojnie zabiorę się za posiłek, który mam, ale powiem wam taki paradoks swoją drogą. Chciałem skorzystać z ubikacji tam na dworcu głównym, no nie? Myślę, jest WC, idę skorzystać, patrzę, 3 złote. Kurwa, chyba ich pojebało. Płaci się, no sorry, no jeżeli płacisz bilet, dajesz im zarobić, to jeszcze masz płacić za WC? Bez przesady. Taki off-topic. No, nareszcie możemy zjeść posiłek. Powiem wam, czekałem na to, aż będę mógł spokojnie siąść i zjeść. Nic specjalnego tutaj nie mamy. 50 gram makaronu białego, 300 piersi, widzicie, dwie małe marchewki. Dziękuję.
Dwie małe marchewki. Tutaj sól z żabsy wziąłem i pieprz, bo sobie jak zawsze zapomniałem. No i właśnie o tym mówiłem, że to jest zajebiste w pociągu, że no spokojnie możesz sobie siąść, zaraz sobie włączę po prostu muzykę, przestudiuję Radka plan, mega, według mnie, dużo zmian, ale zajebisty. No i co? Jemy. Dzisiaj jeszcze muszę wykręcić, jak przyjadę o 11:45 minut cardio. Polecenie trenera, pan każe, sługa musi. No więc co? Zabieramy się za jedzenie i śmigamy dalej. Dobra, dojechaliśmy do Bielska. Dziubek już jest. Nareszcie śmigamy do domu. Dobra, bo jeszcze musimy cardio zrobić. Znaczy ja muszę. I posiłek i odpoczynek. I spać. Dobra. Okej. Wróciliśmy. Radek podniósł drugą sesję cardio do 45 minut, więc zrobiliśmy. Nie powiem, żeby było lekko dzisiaj, ale zrobione. Nie ma. Cel jest tylko jeden. W końcu mam nadzieję, że spełni się to moje marzenie, więc nie ma odpuszczania. Kończymy, idziemy się kąpać. I jeszcze tylko wam coś na koniec tego dnia pokażę.
Słuchajcie,
Miałem wam wczoraj dograć jeszcze ostatni posiłek, jak wygląda, jak mi ładnie wyszedł ser z galaretką, <laughs> ale oczywiście, kurwa, zapomniałem sobie spać, bo tak byłem głodny, że w połowie posiłku mówię, no na taki, <clears throat> aha, to żem nagrał. Także sorry, to będzie tyle z tego vlogu. Skleroza nie boli. Także widzieliście, jak to ma się na chwilę obecną. Mam nadzieję, że się podobało, także trzymajcie się.